We're sorry. All lines are busy at the moment. Please hang up and try your call again later.
I can't get anyone on the horn.
War has been brought to the shores of the United States.
Troops already stretched to the breaking point, scattered all over the world.
The Russians must have copied the ACS module. Got the key to every lock in America.
And they're killing 1,000 Americans for every dead civilian in Moscow. Looks like we're all out of friends.
I know a guy. Let's find a payphone, if they still exist.
All we've got out of Rojas is that the only guy Makarov hates worse than Americans is locked up in a gulag.
That's all we've got.
Siemaneczko moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku z serii Call of Duty Modern Warfare 2. I tak, musimy udzielić wsparcia kapitanowi MacTeszowi, czy jak on się tam kurwa zwie. Dobra. My jesteśmy dla niego wsparciem, okej. Okej, to będzie, myślę, że dość krótka misja. Przynajmniej tak sądzę. A z reguły jak ja coś sądzę, to zawsze jest dobrze. I ogólnie to wjeżdża nowy komputer, będziecie mieli takiego jakby pokazówkę. Nie pokazówkę. Można by to nazwać nie pokazówką, tylko takiego niby vloga. Jakby, jeżeli to można nazwać vlogiem, to pokazówką, co się zmieniło w tym kompie. A ten komputer, na którym nagrywam, pójdzie do TV285, który jest w potrzebie, żeby mieć kompa. Więc to jest Ghost? Ghost. I może też na tamtym nowym kompie moim zagram sobie w Call of Duty Ghost, który myślę, że będzie dość ciekawą grą. Ale raczej wątpię, że sobie nagramy z tej gry. Ale zobaczymy, wszystko się ujawni.
Myślę, że Watch Dogs na pewno będzie. O ile znajdę na czas na nagranie tej gry. Bo w moim przypadku to będzie czas i będzie też tak, że nie dokończę tej gry albo z reguły Carbona, tak, Carbona. Derana też będziemy kończyć już niebawem. TV właśnie skończył niedawno save'a i zabiorę się w końcu za nagrywanie tej gry. Do końca. A Dead Island raczej nie będzie już nagrywane, gdyż Ozzy się nie odzywa. Więc ja stwierdziłem, że to jest bez sensu. Więc ta seria pewnie zniknie z mojego kanału. Dobry chłopaki. Tak. Żałuję, że nie kupiłem tej gry. Że nie kupiłem tej gry. Chyba mam plecy. Albo i nie. Żałuję, że nie kupiłem tej gry na Steama. Więc wiecie, jak to jest. Dzisiaj się dowiemy. Ogólnie to nam jest... Jesteśmy... Jeszcze zostaje nam 10 misji. Nie licząc misji pobocznych. No oczywiście, musiałem dostać z kolby. Tak, bardzo kurwa śmiesznie. Jeszcze cię kurwo dojadę, wiem, że jesteś na górze. No tak, wiem, że to byłeś ty. Dobra, czyli ci z góry wyeliminowani. Dlaczego ten idiota tępy nie idzie? Pori, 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 pori. Dobra, trzeba tutaj się skampić. Tam chyba ktoś jest. Ja tam rzucę granat. Mogę sobie to zamienić za kałacha? A, mogę. Jaki fajny! Macie, chłopaki, lubicie granaty, to łapcie. Zaraz to auto wybuchnie, a ja nie chcę zginąć. Więc może lepiej będzie, gdy zabijemy tego debila. Mleko? Hoja! Hoja! I kładziemy się. I hoja! Ej, ty, bo oni do RPG mają. Może też Black Opsa nagramy. Zobaczymy. Na razie mam pełno pomysłów na nagrywanie. Ale jakoś widzę, że oglądalność nie jest zbyt ciekawa, tak więc zobaczymy, czy nie zmienimy kanału na YouTube.
Trochę bez sensu, żeby zmieniać ten kanał, ale wszystko się sprawdzi. Bo na pewno już Minecrafta nie nagram na tym kanale. Przynajmniej tak. Dobra, niech se wybuchnie. Teraz w lewo. Au. Nie wiem, o co chodzi z tym targiem. Tu są kurczaczki. O, kurczaczek zginął. Dobra, o nie, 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 nie. Mogę cię zabić? To nie jest jak w Go, że wybuchają i wypadają piórka. Chociaż tu wypadają piórka. Dobra, ja wbiję tu. Dlaczego zawsze ja w dupę dostaję? Niech mi ktoś powie. Dobra, tu jesteś sam. Dobra, my razem pójdziemy. No jak w CSGO. Bomb headshot. Bomb headshot. Monster kill. I srebro 5 elitarne wbite. O kurwa, o kurwa. Niezbyt ciekawa game. Dobra. W sumie dobrze się utrzymuje 80 FPS-ów. 80 FPS-ów robią z tej gry normalną grę. Przejdziemy. Nikolaj. Zawsze ten Nikolaj jest. Holy shit. Fuck off, bitch. Dobra, na dach. Pomógłbyś, kurwa. Tępy chuju. A dobra, same sobie iść. Dobra, wbijamy biegusiem. Shit. Las. Bullshit.
Fuck off. Dobra, chyba tędy. Nie biegnę na ślepego chuja. Bez broni. Zostałem sam. Mam nadzieję, że uda mi się, uda mi się, uda mi się, uda mi się. Zdążę, zdążę, zdążę. I hop, salala. Udało się, proszę państwa.
Where to, my friend? He's got his hands up.
W tym odcinku to na tyle. Ja dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku.